Witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie. Tomasz Agencki. Zapraszam Was do nowej serii, która mam nadzieję potrwa jak najkrócej, ponieważ uda nam się w tej serii wszystkich natychmiast w 5 tygodni przekonać do wolności. Propaganda. Proste, nie? Wydawałoby się.
Witamy Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Pamiętajcie, że zanim zaczniemy Wam mówić, dlaczego policjanci powinni być za wolnością, bo taki jest tytuł tego odcinka, zapraszam Was bardzo serdecznie na Veto Media oraz do sklepu Veto, gdzie możecie zakupić sobie książki oraz jakieś usługi. Zaczynamy, Tomek?
No jedźmy z tym.
Reżim, zobaczcie.
Ważny temat. To jest mega trudny temat na sam początek. Ja powiem Ci szczerze, nie jestem przekonany. Ja nie wiem, czy bym potrafił podołać, ale głównym tematem odcinka jest...
Dlaczego policjanci powinni być za wolnością?
Czy ktoś już wie? Bo ja zastanawiałem się długo nad tym. Dobra, ale wiem, Maćku, że masz 3 propozycje. 3 argumenty.
Tak, ja mam trzy...
Czyli wyobraź sobie, że podchodzisz do policjanta na ulicy, który cię ściga za to, że krzywo nosisz maseczkę.
Mhm. I widzę i patrzę na jego emblematy i mówię, czy pan jest zatrudniony przez korporację McDonald's? Czy to jest ten moment już teraz?
O.
To jest ten moment już taki anarchokapitalizm, że czy pan jest zatrudniony przez korporację XXX, jak w Cyberpunku 2020, jak ktoś grał w grę taką no, pen and paper, czyli taką papierową, taką księgą i robi się...
Policjant już zdążył z...
Nie, chodzi mi o to, że robiło się jakieś takie, wiesz, karty postaci, tam można w ogóle było grać takim policjantem, który właśnie był na usługach korporacji. Jak świat był już zbudowany. Będziecie grać w Cyberpunka 2077 już niedługo, jak CD Projekt nie przedłuży, nie przesunie tej premiery, to już niedługo będzie może taka możliwość zagrania policjantem wynajętym przez korporację. I to jest ten moment.
Przesunie na pewno.
Pytanie, i oczywiście nie mówimy o takim abstrakcyjnym, już daleko idącym w samoświadomości zjawiskiem, jakim jest prywatna policja i prywatni ochroniarze korporacji.
Oczywiście, że przesunie.
Pewnie do takiego świata już niestety dążymy. Tak, zaczynamy od takich podstawowych argumentów, dlaczego policja powinna się starać za tym, żeby policja nie była w takiej formie, jakiej jest teraz, żeby szła w inną legislację, w inny tryb działania. Na pewno przede wszystkim pierwszym argumentem, dlaczego policja bardziej powinna być za wolnością w rozumieniu, nie wiem, państwa minimum, państwa minimalistycznego, bardziej wolnego niż jest chwila obecna, to na pewno brak kar za przestępstwa bez ofiary.
Mhm.
Kojarzycie sobie argument wolnych konopi, te palenie jednego skręta z jednym gietem, wiesz, i łapaniem tych ziomeczków w dresikach, którzy uciekają, bo palą sobie właśnie skręta nad brzegiem jakiegoś jeziora czy w parku, nikogo nie krzywdząc, czy ganianie się za gościami, czy chillującymi ludźmi z piwkiem w ręku, czy to właśnie na bulwarach wiślanych w Warszawie, czy gdziekolwiek jesteście, to te ganianie właśnie za tym przestępstwem bez ofiary.
No ale to jest, ty masz przekonać policjanta.
I tutaj sądzę, że...
Jak przekonasz policjanta, żeby nie ganiał za łatwym celem, za lekko spalonym libertarianinem?
No bo to jest uwłaczające, to jest uwłaczające. Wyobraź sobie, uczysz się przez 18 lat, no, wyobraź sobie, szkoła podstawowa, liceum, czy zawodówka, czy technikum, potem jeszcze studia, akademia policyjna i tak dalej. I masz latać za jakimś, o, wiesz, jakimś małym ziomkiem, małolatem, który sobie pali skręta, czy za, nie wiem, studentem na bulwarach wiślanych, czy nawet za dorosłym człowiekiem, który robi sobie grilla ze znajomymi na nielegalnym skupisku oczywiście teraz i pije sobie piwko.
Mhm.
To jest uwłaczające, że trenujesz całe swoje życie, żeby nie łapać bandytów, jak w CSI rozwiązywać zagadki z przybliżeniem 1000 razy, wiesz, to, i tak dalej. No to jest uwłaczające, że musisz łapać takich no obszczymurków, no. Na nas obszczymurków, no.
No to prawda, ale pan wujek policjant mówi, no ale wiesz, ale musimy łapać małych przestępców, no bo my jak łapiemy dużych przestępców, wiesz, no muszą na czymś zarabiać, nie? Nie łapiemy dużych przestępców, tylko z dużymi przestępcami się dogadujemy. Znaczy u największego przestępcy to w ogóle pracujemy, ale dobra, nieważne.
Mhm.
U bardzo dużych przestępców. Oni, prawda, wspomagają policję na różne sposoby. Oczywiście to jest fikcyjny świat, ja nie mówię o prawdziwej polskiej policji. A z kolei łapiemy małych przestępców, żeby mieć statystyki, bo najłatwiej takiego ujaranego marihuaną chłopaka na deskorolce, wiesz, złapać, że jedzie pod wpływem i jest w posiadaniu.
Oczywiście, tak. Oczywiście tak.
I tu z kolei są statystyki, dzięki którym możemy potem dostać albo utrzymać dotację czy budżet, który mieliśmy na ten rok. Więc takie są ich priorytety. Trzeba byłoby się wcześniej zastanowić, czy w ogóle rozmawiamy z policjantem, który rozpoczął pracę w policji, ponieważ, no nie wiem, jak był mały, oglądał policjantów z Miami i poczuł misję.
No miał misję, wiesz, no Psi Patrol, Chase'a ogląda i mówi, kurczę, ja chcę być taki jak ten pies.
To jest ta stara...
Ten Chase to jest niesamowity.
A to jest nowa bajka, nie? W sensie Psi Patrol to jest...
No wiem, no może teraz dzieciaki oglądają i mówią, ja chcę być jak Chase. Też mam alergię jak Chase na sierść kocią, ale też chcę ratować ludzi i przeprowadzać starsze kobiety przez pasy i kierować ruchem i być dobrym dla wszystkich. No ale wiem o co...
No, stara rasistowska bajka, która promuje czyste rasy u psów. A my wiemy, o co chodzi tak naprawdę w rozmowach o czystej rasie. Plus wszyscy tam są na amfetaminie. Moja Emilka zaczyna oglądać teraz Psi Patrol, to jest jej ulubiona bajka. Oni są wszyscy na amfetaminie. Idziemy, oczywiście, zróbmy to, tak!
Tak, Ryder nas wzywa.
<laughs> I koniec.
Wiem o co chodzi.
Posłuszno. Wszyscy są posłuszni Ryderowi.
Dokładnie.
Jest posłuszeństwo totalne.
Ale tak, ale chodziło ci o to, że zainspirowani pomocą innym i tak dalej idą do policji, chcą służyć i to jest zacne, to jest wspaniałe i potem właśnie takie osoby są, wiesz, pionkami w grze, często właśnie politycznej.
Tak.
To jest kolejny argument, który chciałem tutaj poruszyć, że policja jest wykorzystywana po prostu do celów politycznych, do Do przeróżnych takich rzeczy, których, wiesz, nie wyobrażałeś sobie, że idziesz do policji i musisz robić takie rzeczy, nie?
Mhm.
Czy to ochrona, wiesz, jakichś tam ważnych urzędników, wysyłają cię na obstawianie stadionów, bo taka jest akurat potrzeba i rozganianie na przykład nielegalnych albo legalnych manifestacji, bo na koszulce był tam akurat walka z sierpem i młotem, zakaz, przekreślony sierp i młot i rozwiązali wtedy marsz powstańców, tak?
Mhm, mhm.
Powstania Warszawskiego. Była taka afera, więc wiem, za koszulkę, tak, za koszulkę tam było rozwiązanie.
Serio? A nie, dobra, to ja mam koszulkę taką, że się do mnie państwo nie przyczepi. W ogóle pro-reżim, na maksa.
Bo akurat jest wspierające. I to też jest kolejny argument, żeby policjanci muszą przestać być marionetkami właśnie i, jak to powiedziałeś kiedyś, armią państwa, tak?
No bo to jest armia, znaczy to się zaczęło od tego, że policja historycznie była armią państwa, bo jak się oczywiście powie takiemu policjantowi, to wiesz, to mnóstwo pytań. Ja mam w ogóle w dalszej rodzinie policjantów, to jest w ogóle ciekawa historia. No to jak? To będzie znowu bezhołowie, samosądy, wiesz, policja będzie prywatna, to co? Wtedy biedni ludzie będą mogli być okradani, bo biednych ludzi nie stać na to, żeby sobie wynająć agencję ochrony, no nie? Albo będą mieli abonament jakiś, na który ich nie stać, albo będzie ten abonament obowiązywał tylko do 18. Wiesz, o co chodzi, nie? To są najczęściej tego typu rzeczy. Jak mówimy o tych stadionach chronionych przez policję, no to właśnie pojawia się taki wizerunek, jakby policja była czymś na kształt firmy ochroniarskiej, ale działającej na rzecz państwa. Nawet oni tak mówią, że oni bronią porządku publicznego, nie prywatnego, tak na dobrą sprawę, nie? Czyli to jest policja, która broni państwowych zasobów, państwowych dóbr.
Mhm.
I stąd też się to wzięło, jak w Polsce, policja się w Polsce zaczęła w ogóle od Konstytucji 3 maja, żeby było śmiesznie. Wyobraźcie sobie. Konstytucja 3 maja. Jakim cudem wcześniej nie mogła w Polsce funkcjonować żadna policja? Znaczy się co, że ludzie zabijali się na skrzyżowaniach, rabowali i nagle wiesz, 3 maja, witaj majowa Jutrzenko, może to majowa, nie dobra, nieważne. I co gorsza, ludzie wciąż musieli wynajmować sobie prywatną ochronę, mimo tego, że policja istniała, bo ta pierwsza policja tak naprawdę służyła do ochrony majątków ziemskich. Tak na dobrą sprawę.
Mhm.
I tu oczywiście wrażliwa lewica mogłaby powiedzieć, no tak, bogaci, kapitaliści, właściciele ziemscy mieli policję na swoje skinienie palcem, a zwykły człowiek musiał jeszcze dopłacać do tego, nie? Tymczasem tak na dobrą sprawę to magnaterie miały swoje pierwsze takie mikroarmie. Dobra, otworzyłem mnóstwo tematów naraz. Otworzyłem mnóstwo tematów naraz. Jest możliwy świat bez policji. Policja jest armią państwa, tak na dobrą sprawę, która nie pilnuje ciebie tak na dobrą sprawę, tylko pilnuje tego, co jest państwowe, bardziej niż tego, co jest prywatne. I rozmowa o tym, żeby policjantom, nie wiem, wbić do głowy wolność, że można byłoby to sprywatyzować i zamienić coś na kształt dużej firmy prywatnej, czyli cofnąć nas troszeczkę w czasie,
Mhm.
Byłaby niezmiernie trudna, wydaje mi się. Wydaje mi się, że nie ma takich prostych argumentów. No, próbuję sobie stanąć, wiesz, w takich trochę w butach policjanta i jak to tak? No nie będzie moich związków zawodowych kochanych, wiesz, będę musiał dłużej na emeryturę czekać.
Mhm. Musiałbym się starać o utrzymanie subskrypcji danych mieszkańców w danej gminie na przykład. Musiałbym być kontrolowany, musiałbym mieć kamery na mundurze.
Musiałbym mieć wyniki. Musiałbym mieć wyniki. No.
No właśnie, albo dobrym wynikiem by było zero zdarzeń, tak? To też by był dobry wynik.
Nie robić testów. Znaczy ty.
<laughs> Tak. Kontynuuj, jakie masz dalej argumenty? Bo ja będę chciał to zamknąć jeszcze przykładami tej prywatnej policji w Wielkiej Brytanii i tego budowania się takich quasi najemników w Stanach Zjednoczonych.
W Stanach Zjednoczonych chyba ich jest więcej niż oficjalnie urzędników państwowych, prywatnych ochroniarzy w tym momencie, więc ilościowo wygrywają.
Mhm.
W Anglii zdaje się jest ta prywatna policja, ale ona jest taka, to jest taka posh police, to się nazywa My, coś tam Buddy, Bobby, Local Bobby, okej.
Local Bobbies. Czyli to są tacy właśnie zakapiory do wynajęcia brzmi, co nie? Local Bobby.
Local Bobby.
Ale to jest tak, organizacja, która na przykład chroni ulicę, kupuje sobie abonament na chronienie ulicy, ale bardziej chciałbym zauważyć, że trend do budowania takich organizacji, firm ochroniarskich, ochroniarskich plus bym tutaj dał taki plusik.
Mhm.
To jak wpiszecie sobie na YouTube Private Police Detroit, to tam jest taki quasi dokument Vice'a o właśnie takich quasi najemnikach, quasi ochroniarzach i właśnie takich cyberpunkowych policjantów, którzy są wynajęci przez właśnie tutaj mówisz bogatych właścicieli ziemskich na jednej ulicy czy tam jakimś tam dzielnicy chronią właśnie tych posiadłości i tam jest żadnych morderstw, żadnych tam napaści i tak dalej. Pomimo tego właśnie, że są firmą ochroniarską, a nie prywatną policją. I tam pokazany jest ich trening i tak dalej, sprzęt i ich działania. Więc takie rzeczy prawdopodobnie będą się działy jednocześnie do państwowej policji.
Znaczy równolegle, tak? Myślisz, że...
Raczej zmiany nie dojdzie, do żadnej zmiany nie dojdzie nigdy, nie?
No tak, tylko ludzi zamożnych stać na to, żeby sobie, oprócz tego, że płacą w podatkach już na państwową policję, stać ich na to, żeby sobie wynająć taką Spice Police z pięknymi funkcjonariuszkami i powiedzmy, nie, no dobra, tam jest prawdziwy trening i ta policja przynosi jakieś wyniki.
Tak.
Potem masz ludzi mniej zamożnych, którzy może...
Którzy musieliby się zrzucać na przykład na ulicę i tak dalej, na No i albo gmina na ochronę gminy, no.
No... No bo tutaj jest taka kwestia, że w Stanach Zjednoczonych, z tego w ogóle czytałem taką fajną książkę, rozdział jest o policji w książce Kuby Wozińskiego, To nie musi być państwowe. W ogóle bardzo wszystkim polecam tą książkę. Ona nie jest łatwa do dostania, bo to ma już 6 czy 7 lat. Wydawnictwo Prohibita, Kuba Woziński. Są case'y, jak w Stanach Zjednoczonych była wprowadzana policja powolutku, bo tam nawet jest well-regulated militia, oni mają w konstytucji, to jest chyba druga poprawka do konstytucji, że mają prawo do tego, żeby się zbierać w taką dobrze wyregulowaną milicję, policję i wtedy mogą, no nie wiem co, urządzać dziki zachód, dokonywać samosądów. Straszne rzeczy tam się dzieją w Stanach Zjednoczonych przez to. Nie, żartujemy oczywiście tak na dobrą sprawę. Ale kwestia polegała na tym, to jest jakaś fajna historia. W stanie Virginia w 1751 roku nakazano, aby wszystkie przestępstwa zgłaszać do państwowych służb. 1751 rok. To jest naprawdę dawno temu, ponieważ władza zaczęła z tego powodu odnosić bardzo spore korzyści. Do tej pory, jak ludzie mieli prawo posiadać broń i w ogóle tak na dobrą sprawę policja to się zaczęła w późnym średniowieczu po tym, jak zabrano ludziom prawo do bronienia się samemu. I to jest w ogóle chyba, od tego w ogóle powinniśmy zacząć, wydaje mi się, tak na dobrą sprawę. Czyli pierwsza rzecz, jaka się dzieje, to jest rozbrojenie ludzi. Wiesz,
I potem danie im takiego złudzenia, że są bezpieczni, bo my chronimy ciebie.
że są chronieni. Tak, bo dopóki ludzie mieli broń, okej, ktoś powie, że to jest dziki zachód, ale to jest taka uproszczona sytuacja. Ludzie dokonywali czegoś, co byśmy mogli nazwać samosądem, co ma dzisiaj trochę jakby złe imię, złą reputację, ale chodziło o to, że jeśli lokalna społeczność złapała przestępcę, to on musiał odpracować coś na rzecz człowieka, którego okradł, który przez niego poniósł jakąś stratę, w największym uproszczeniu. W momencie, w którym pojawiła się policja, to przestępca przede wszystkim musiał odpracować to na rzecz państwa. Ofiara niewiele dostawała. Więc ludzie robili wszystko, co mogli, żeby nie zgłaszać policji wydarzeń, przestępstw i się od tego odżegnywali, bo wiedzieli, że co z tego, że zgłoszą na policję, jak policja przyjdzie i po prostu no weźmie tego gościa, on będzie odpracowywał, a to wszystko pójdzie na skarb państwa. Dlatego w 1751 roku zaczyna się taka historia w Stanach Zjednoczonych, że jest nakaz, żeby zgłaszać przestępstwa. Czyli powstało takie ciało, ale żeby ono funkcjonowało, to trzeba ludzi było pozbawić iluś tam po kolei wolności. My dzisiaj tymi wolnościami się nie możemy cieszyć i przyzwyczailiśmy się do tego. Dla nas to jest rzeczą oczywistą, że jest coś takiego jak policja. No, znamy policjantów, to są często sympatyczni ludzie. 3 dni temu byłem na spacerze, pokazali mojej Emilce, jak działa ta Nino, takie tam, jak to się nazywa, światełko policyjne, zapomniałem w tym momencie, syrena i takie migacze. Jest na to jakaś profesjonalna nazwa, teraz mi wyleciało z głowy.
Kogut.
Tak, ale jakoś jeszcze. No dobra, niech będzie, że kogut, okej.
Sygnalizator świetlny.
Przemili ludzie, nie? I tak sobie, no mówisz, kurczę, no chciałbym mieć takich policjantów w prywatnej firmie ochroniarskiej, nie? Bo powinien być jednak podział pracy. Ja nie mam ochoty być swoim własnym ochroniarzem, nie?
Mhm.
Szewcem i tam, nie wiem, sędzią i kim tam jeszcze. Tylko dopiero po tym, jak mamy tak dużo odebranych różnego rodzaju wolności obywatelskich, to nagle jakby nie, jest to działanie zapadkowe. Trudno się teraz cofnąć do takiego punktu, gdzie co? Rozpuścimy gdzieś w powietrzu państwową milicję i pojawi się milion pytań, nie? Co zrobić z tymi, którzy nie mogą sobie pozwolić na prywatne. I to samo tyczy też edukacji i służby zdrowia.
Mhm.
To jest, wydaje mi się, strasznie szeroki temat i trudny.
No, wydaje mi się, że najlepszym tutaj będzie momentem przejściowym do jakichś dalszych kroków to będzie zatrudnianie po prostu prywatnych wykonawców do konkretnych usług. Wiesz, można scedować na prywatny sektor na przykład ochrony ulic, czy właśnie drogówkę. Nie musi tego policja robić. To teraz Straż Miejska robi takie rzeczy, których policja na przykład nie chce robić, czyli na przykład obsikanych tak zwanych żuli ściąga z ławek i to policja tego nie tyka, nie?
Mhm.
Dzwoni po straż wiejską, gminną czy i tak dalej. No, to tego nie robią po prostu. Tam, gdzie nie ma straży miejskiej to, czy straży gminnej, to właśnie to policja musi robić, ale to są takie rzeczy, które można scedować. W ogóle Straż Miejska też właśnie powinna być raczej prywatną, wiesz, inicjatywą, bo Straż Miejska nie ma broni, nie ma takich uprawnień jak policja. Więc dlaczego to musi być państwowa, wiesz, działalność? Tutaj bym zaczął od tego, czyli Straż Miejska, czyli właśnie taka podstawowe usługi ochroniarskie, kontrolujące porządek w danym lokalizacji.
Mhm.
Tutaj bym właśnie startował z tym, czyli tutaj cedowanie tych usług do sektora prywatnego i całkiem oczywiście lepsza by była efektywność tego niż tacy strażnicy miejskich, których chcemy przecież usunąć. W wielu miastach już usunięta już Straż Miejska.
Nie, no jasne.
Więc tutaj bym od tego zaczął i powiedziałbym właśnie policjantom, hej, powinieneś się skupić na lepszej jakości działaniach, które dadzą satysfakcję zarówno policjantowi, jak i obywatelom.
Mhm. Ja myślę, że ci policjanci, którzy poszli do policji nie po to właśnie, żeby szybko się dorobić, bo tam tata jest policjantem i szybko będzie emerytura i coś tam, coś tam, to oni już trochę to wiedzą, nie? Może powinni się policzyć. Może jest ich wielu i nie wiedzą, że ich kolega też tak uważa, nie? Się boją to powiedzieć na głos.
Na pewno jakiś policjant, który ogląda nasz kanał Veto, z chęcią by się wypowiedział. I jeszcze jedną rzecz chciałem dodać tutaj.
Mhm.
Ostatnio mieliśmy wysyp po prostu podczas tej pandemii, mieliśmy wysyp negatywnych komentarzy i działań policyjnych, które się odbijają negatywnie na wizerunku policji, która walczyła przez lata, ostatnie lata, wiesz, wpisy na Facebooku, działalności, materiały wideo w internecie oraz w telewizji. Za każdym razem, wiesz, było ocieplanie wizerunku policji od tych lat, gdzie policja była bardzo wykorzystywana do celów politycznych. Od tamtego momentu właśnie w ciągu jednego miesiąca można było wszystko zlikwidować, zniszczyć, przeorać i pokazać, wiesz, te negatywne promile, które wpływają na wizerunek policji całościowo.
Wiem.
No i policja samoczynnie też powinna się oczyszczać właśnie z takich person.
Dzisiaj mieliśmy konferencję Rzecznika Prasowego Policji. Zaraz sobie to włączę. Sprawdzę go. Gdzie to było? Gdzie to było? Gdzie to było? Komendant główny policji celowo próbuje się budować obraz brutalnej policji. W ostatnim czasie w przestrzeni publicznej pojawiło się wiele filmów uderzających w dobre imię policjantek. Nie ma zgody na bezprawne i fałszywe oskarżenia. Czyli te filmy, rozumiemy, były kłamstwem. Większość z tych filmów to zapisy z różnych sytuacji, które miały miejsce dawno temu. Zwłaszcza te, gdzie ludzie chodzili w maseczkach.
Mhm.
To są te słynne maseczkowe imprezy z 2017 i 2018 roku, gdzie całe ulice były pełne ludzi w maseczkach. Nie, ale to prawda, to czasami wystarczy kilkanaście, kilkadziesiąt takich eventów, takich filmików. Coś takiego zostanie rozesłane na Twitterze, ma 10 tysięcy udostępnień w minutę i
Tak jest, tak jest. I cały czar prysnął. I policja wraca do nazywania milicją i do pałowania i tak dalej. Takie są konsekwencje. Napiszcie w komentarzach, jak wy sądzicie, co jeszcze powinniśmy zrobić dla policjantów, żeby przekonali się bardziej do wolności. Jeśli mamy tu jakichś policjantów, napiszcie coś od siebie, co jest wewnątrz policji, jakie są teraz hasła, jakie są tematy, które są poruszane w środku w policji. No i Tomek, ty jeszcze opowiedz coś od siebie.
jeśli rzeczywiście są policjanci, którzy nas oglądają, albo strażnicy miejscy, to zastanawiam się, czy to też przypadkiem nie jest jak w przypadku, jak często bywa w kwestii na przykład górników, że słyszymy jeden przekaz od związkowców, a zupełnie inny przekaz, zupełnie innymi treściami między sobą wymieniają się górnicy i zupełnie inne rzeczy od nich słyszymy, o chociażby o tym zawodzie. Tak samo z policjantami. Być może, nie wiem, być może byśmy, ja bym się zszokował, jakbym się dowiedział, że większość policjantów chciałaby na przykład sprywatyzować policję, nie? Że to jest oczywiste i w tej bańce jest to jakąś rzeczą całkowicie oczywistą, tylko sami policjanci wiedzą, że nie ma szansy na to, żeby coś takiego się dokonało, ale wiedzą doskonale, że tak powinno być.
Mhm. Dostaliśmy taki komentarz pod ostatnim odcinkiem Dave Vincey, gdzie właśnie był temat górnictwa i tam jeden z komentujących, właśnie górnik, powiedział, że ci górnicy na dole, że ci, którzy zjeżdżają pod ziemię, są całkowicie przeciwko działalności tym ludziom, którzy są na górze, którzy właśnie są związkowcami w biurach i tak dalej, którzy zarządzają tym, co się dzieje na przykład na dole.
Tak. Mhm. Co za symbol, co za symbol, niczym piramida Hobbesa, ci na dole po prostu <laughs> deptani przez tych na górze, którzy nie znają ich prawdziwego trudu i nigdy nie schodzą na dół, bo boją się zabrudzić sobie swoje czyste koszule.
Tak.
Nie, to prawda. Okej, ja być może wtedy wrzuciłem górników i związkowców do jednego worka w tamtej wypowiedzi. Możliwe. To było szybkie bynajmniej. Jak mówiłem coś złego, to o związkowcach, żeby było jasne. Nie o górnikach.
I to jest tak samo, i sądzisz, że jest tak samo w policji, że każda zmiana jest po prostu, musi od góry iść, a nie jest od dołu, a ryba psuje się od głowy, więc rozumiem, że tutaj jest problem pewnie w kadrach zarządzających, w tych, którzy są już odznaczeni, wieloletnie działania w policji, praca w policji, emerytowani policjanci, którzy cały czas wpływają na kierowanie policji.
Podkreślałem tam zresztą, że są coś lubię.
I tutaj według ciebie jest problem.
Którzy byli w ZOMO w latach 80., a teraz są członkami Solidarności Policji i jeżdżą na zjazdy z Dudą i jednym i drugim Dudą zresztą.
Mhm.
I wszystko jest w porządku, wiesz. Orkiestra gra.
I to był odcinek Propaganda. Staraliśmy się tutaj przekonać policjantów do większej ilości waszej pracy i do po prostu nie łapania dzieciaków z gietem, z jednym blancikiem.
Odpuśćcie, panowie, nie zawsze. Statystyki nie są najważniejsze, co widać po ostatnich tygodniach walki z wirusem.
Po więcej zapraszamy, moi drodzy, na Veto Media, do sklepu Veto oraz na Patronite'a, gdzie znajdziecie nowe, świeże wywiady z osobami, które wcześniej występowały na kanale. Zapraszamy Was bardzo serdecznie do opisu i to ode mnie wszystko. Dzięki za oglądanie.
Do usłyszenia.